Dzień dobry.
Dobry.
Czy ja trafiłem do biura matrymonialnego Second Hand?
Zgadza się, towary używane. Co pana do mnie sprowadza?
Matka mnie sprowadza. Mówi, że nie będzie darmozjada całe życie pod spódnicą trzymać.
Słusznie, bo to niehigieniczne.
A do tego mało widać.
No dobra, czyli szukamy dla pana kandydatki na żonę.
Tak, proszę pana, szybko, pierwsza lepsza.
Pierwsza lepsza? Ale musi mieć pan jakieś chyba wymagania dla kandydatki.
Nie.
No jakieś jedno.
No jak mam mieć jedno, no to mam.
No jakie?
Żeby ona do mnie nie miała żadnych wymagań.
No dobrze, no to może pani Halinka, niech pan spojrzy, jaka piękna, no piękna kobieta, no.
Wie pan co, jak człowiek coś takiego zobaczy, aż się zastanowi. To niby wszystko jedno, ale aż nie aż tak wszystko jedno.
Co pan mówisz?
No widzi pan, gruba jest, opasła, aż zdjęcie wypukłe.
No ale niech pan spojrzy, no wesoła mina, cieszy się, no co pan?
Ja nie wiem, z czego ona się cieszy. Jak głupia do sera. A co ona ma w ręce?
Ser.
A, to by się zgadzało.
Ale przynajmniej masz pan pewność, że będzie panu dobrze gotować.
Ale nie mam pewności, że się dopcham do talerza. Jeszcze tak patrzę i ja nie wiem, czy ona w ogóle jest z talerza.
No dobrze, no to może pani Wiesława, no niech pan spojrzy.
Panie, to jest zakład pogrzebowy czy biuro matrymonialne?
No co pan gadasz, no przecież, no może pani Wiesława ma swoje lata, ale...
Tak, chyba wieki. Kiedyś się chyba w węglu odcisnęła.
No dobra, ale pani Wiesława ma bardzo młodzieżowe zainteresowania. Lubi śpiewać, tańczyć, kolekcjonuje płyty.
Tak, płytą ją niedługo nakryją. To sobie wybierze jaką ładną. Taka oferta last minute.
No ale co pan gadasz? No stoi sama bez podpórki, bez kul, bez niczego.
No tak, oczy ma otwarte, żyje.
No dobra, no to co pan powiesz na tą blondynkę?
Wie pan, o blondynkach chodzą takie nieprzyjemne żarty, takie nieprzyjemne dowcipy, że to takie głupie, to jest prawda?
No to co, że blondynka to głupia od razu? A co pan, no że co? Nie sugeruj się pan polską sceną muzyczną, to nic nie da.
To nic nie doda.
Hehehe.
Wie pan, kiedyś miałem taką przyjaciółkę blondynkę, ona była normalnie taka głupia. Panie, ona mi chciała zrobić zdjęcie telefonem.
<laughs> Dobre, nie?
Czujesz pan? Zdjęcie telefonem mi chciała zrobić.
Ale co z tego?
No to był telefon stacjonarny.
No dobra, no to może pani Honorata, no niech pan spojrzy.
A, ta jest ładna, tak, ładna. Ale wie pan, ja bym nie chciał kobiety ze wsi, bo ja całe życie mieszkam w bloku i po prostu byśmy się nie dogadali.
A czemu? No ale no, co z tego, no przecież... No, przecież co, jak z bloku, no niech pan spojrzy jeszcze raz.
Nie, proszę pana, nie nadaje się dla mnie.
No a czemu?
No bo nosi warkocz.
No a co warkocz, no co z tego, przecież wiele pięknych dziewczyn też nosi warkocze.
Wie pan, ale one nie stoją z widłami w traktorze. A dlaczego ona ma takie krótkie nogi?
Stoi po kolana w gnoju. No ale propos gnoju, chce pan mieć dzieci?
No jednego gnoja można.
Ta by panu dobrze rodziła.
Nie.
Czemu nie?
No nie podoba mi się.
A idź pan, ale czemu? Czego jej brakuje?
Zęba.
A na co jej ząb, panie?
No co pan, dziecko jest, jak urodzi bez zęba?
No, ale o co chodzi?
No a kto pępowinę chapnie?
No to tutaj ze zdjęcia uśmiecha się do pana pani Kazia.
Wie pan co? Ona się uśmiecha spod wąsa, bo to jest pan Kazik.
Pan Kazik?
Przebrany chłop, transwestyta.
Transwestyta?
Jajo niespodzianka.
No to dobrze, może pani Jola z kątów rybackich.
Proszę pana, po co ja wypełniałem ten formularz? Napisałem tam żadnych ryb.
No ale co z tego, ryby, to będzie panu codziennie ryby na obiad gotować?
Proszę pana, to nie o to chodzi. Ona jest spod znaku ryb, tak?
No i co z tego?
Coś panu powiem, to się panu w robocie przyda. Ludzie spod znaku ryb nie myją stóp i nie zmieniają gaci.
A skąd pan to wiesz?
No wie pan, przychodzi sobie z roboty, kładzie się do łóżka, nic przy sobie nie zrobi, śpi do rana wesoły, wstaje rano, popatrzy się troszeczkę w sufit, nic przy sobie dalej nie zrobi, no idzie do wesoły dalej.
No ale skąd pan to wiesz?
A, bo ja jestem